Sponsorem programu jest właściciel salonu Emil Frey Retail Polska z samochodami marki Subaru.
Dzisiejszy odcinek zaczynamy nietypowo. Będzie to odcinek międzynarodowy, ponieważ piszą do nas widzowie z wielu krajów. Jest ze mną pan Artur z Francji, który jechał autostradą A4 do Krakowa. No i jechał pan z duszą na ramieniu. Czego pan się bał?
No, witam Państwa serdecznie, witam panią redaktor. Bardzo mnie jest przyjemnie właśnie przyjechać co roku do Krakowa, odwiedzić rodzinę, jechać autostradą. I niestety widziałem dużo skandalicznych zachowań kierowców. To było 14 lipca w niedzielę. Padał deszcz, droga była mokra i niestety dużo kierowców nie przestrzegało prędkości, która jest, można przypomnieć, obowiązuje w Polsce 140 km na godzinę, nie więcej.
Czyli pędzą.
Tak, niestety był nawet samochód, który slalomował tak z prawej na lewą stronę, nie wiem, może 180 km jechał ten samochód i z przykrością stwierdzam, że niestety nie było policji na autostradzie od Zgorzelca do Krakowa, czyli ponad 400 km.
A we Francji jeżdżą kierowcy lepiej czy gorzej niż w Polsce?
Powiedziałbym tak samo, no tylko policja i żandarmeria są obecne na autostradach, są radary. Nie ma innej rady. No.
A wysokie są mandaty we Francji?
Dosyć są wysokie, tak. Zależy oczywiście od prędkości. Jeżeli się jedzie powiedzmy 200 km autostradą, a prędkość obowiązkowa jest 130, no to 70 km, no to sprawa idzie do sądu i niestety taki kierowca traci prawo jazdy powiedzmy na 6 miesięcy, no i tam pewną ilość punktów. Mogę przypomnieć, że we Francji każdy kierowca ma 12 punktów na prawie jazdy.
No to bardzo dziękujemy i życzymy panu powodzenia na polskich drogach.
Ja również Państwu życzę, żeby ten program długo trwał i że powodzenia wszystkim kierowcom, rowerzystom, pieszym, żebyśmy wszyscy nawzajem się szanowali i żebyśmy wszyscy mogli przyjechać do domu cali i zdrowi.
No i okazało się, że we Francji kierowcy wcale nie jeżdżą lepiej niż polscy kierowcy. Czyli mogę tutaj powiedzieć moje ulubione przysłowie: i w Paryżu nie zrobią z owsa ryżu.
No troszkę mnie to zaskoczyło, co mówił pan Artur. Ogląda nas we Francji, bardzo nam miło z tego powodu. No może gdyby ten program we Francji był produkowany, no myślę, przez francuskich realizatorów dla Francuzów, byłoby lepiej. Zaskakuje mnie troszkę ta opinia, no ale cóż, no myślę, że jednak gorzej we Francji nie jest, a radary, których całą sieć zbudowano tam już gdzieś około 12-15 lat temu i dalej zdaje się ta ich ilość wzrasta, to, że tam można mieć tylko 12 punktów karnych, no i chyba Silniejsza akcja policji plus wyższe mandaty, to jednak chyba powoduje, że no chyba jednak jest we Francji bezpieczniej. Zresztą pan Artur źle się czuł na polskiej autostradzie, a tam chyba jest bardziej spokojny o swoją jazdę.
Ale przyszedł do nas też list zza innej granicy, ze Słowacji. Przysłał nam film pan Michał z Bańskiej Bystrzycy. Jechał, jak pisze, odwiedzić kolegę do Prudnika. I w pewnym momencie na drodze, no, miał bardzo niebezpieczną sytuację, jak sam napisał, aż som sa prestraszyl. No, przestraszył się. Ty w takiej sytuacji też byś się najprawdopodobniej przestraszył.
No może jestem odporniejszy i bardziej przyzwyczajony do zachowań polskich kierowców, ale popatrzcie państwo, no ten tir jakby go chciał staranować. Nie podoba mu się to, że pan Michał stosuje przepisy, drażni go to wyraźnie, no i naciska go, wystawia jakby przód ciężarówki za podwójną nieciągłą, jakby chciał wyprzedzać, no ale boi się, bo to pewnie krótki odcinek, więc tak na wpół taranuje, na wpół się zamierza do wyprzedzania. No cóż, współczuję panu Michałowi z naszej bratniej Słowacji, który rzeczywiście przeżywał lekki niepokój, a może mocny niepokój. No na pewno też bym się nie czuł z tym dobrze, jak w odstępie, który już jest niebezpieczny, mimo niewielkiej prędkości, no mam za sobą takiego potwora. Smutne, straszne, prawdziwe.
I tu mamy znakomity przykład właśnie na to, co mówisz. Mamy film od pana Łukasza, który jechał przez Węgrzce pod Krakowem. Jechał prawidłowo, 50 na godzinę. I nie dość, że wyprzedził go samochód po miejscu wyłączonym z ruchu, to nagle z samochodu wysunęła się ręka z wysuniętym środkowym palcem i jeszcze ktoś coś rzucił mu w samochód. No i jak pisze pan Łukasz, pragnę dodać, iż nie wydaje mi się, żebym zasłużył na takie traktowanie tylko tym, że stosowałem się do przepisów. No nie zasłużył, absolutnie nie zasłużył pan Łukasz.
Czyli stosując w Polsce przepisy, narażamy się na gniew, agresję, Bóg wie co jeszcze, bo ostatnio dużo tych filmów z różnych stron Polski o różnych typach, przejawach agresji. No cóż powiedzieć, wiem, że takie przypadki mają miejsce, ubolewam. Oczywiście ten środkowy pas, który mamy w Węgrzcach, później w Bibicach, w Michałowicach również, to nie jest pas do wyprzedzania. To jest miejsce, z którego należy skręcać w lewo w przypadku, jeżeli wjazd do posesji, czy może nawet skrzyżowanie do tego się nadaje. I generalnie tym miejscem nie jeździmy, bo inaczej jest anarchia, bo inaczej jest po prostu samowola, inaczej jest coś, co trudno zrozumieć właśnie ludziom z zagranicy i tym Polakom, którzy przepisy stosują, którzy chcą je stosować, którzy w tym się czują dobrze, bo właśnie wszyscy powinni się czuć dobrze, stosując przepisy. Wtedy jazda jest przewidywalna, płynna, bezpieczna. Doszliśmy do absurdów, proszę Państwa, że w Polsce nie da się jeździć poprawnie. Znaczy, powinno się dać, ale od razu jesteśmy jako zawalidroga poczytywani i czujemy się z tym źle.
Trwają wakacje, ruch w mieście jest inny, przyjeżdżają turyści, po Krakowie jeżdżą obcokrajowcy. Zobaczmy więc, jak radzą sobie na naszych ulicach. Czego się spodziewasz, Marku?
Wszystkiego najgorszego. Żartuję trochę oczywiście, myślę, że obcokrajowcy tutaj będą zachowywali się raczej poprawnie, ale jest dalej spora grupa kierowców, którzy jeżdżą jakby na przekór. I jest grupa pieszych, i grupa rowerzystów, może ze szczególnym uwzględnieniem rowerzystów, którzy wszystko mają w głębokim niepoważaniu. Obnażymy po raz kolejny te złe zachowanie i poprosimy o stosowanie zasad partnerstwa, a przede wszystkim przestrzeganie przepisów. Popatrzcie Państwo, z jaką odwagą, bezsensowną odwagą ta motorowerzystka przemknęła koło mnie i autobusu. Wystarczy ruch kierownicą. Notabene jechała po miejscu wyłączonym z ruchu. Niektórzy motocykliści również nie zdają sobie sprawy z tego, że są w jakimś stopniu także niechronionymi uczestnikami ruchu drogowego. No może półchronionymi. No mają czasami te różne urządzenia na kręgosłup. No mają porządny, profesjonalny kask. Ale czasem jeżdżą w krótkich spodenkach i w krótkich podkoszulkach. No i popatrzcie Państwo, podgięta tablica rejestracyjna. O! Aha, czyli niewidzialny dla fotoradarów. No mam nadzieję, że zainteresuje się tym nasza policja drogowa. Popatrzcie Państwo. Świadomie zagięta tablica rejestracyjna. I krótkie spodnie. Czyli duże prędkości i duży poślizg, jak pojedzie nogami po jezdni. Nie zdaję sobie chyba z tego sprawy. Uff. A ten rowerzysta, dlaczego buspasem? Co on tutaj robi, przepraszam? No ale jeżeli nie damy w najbliższym czasie B9, czyli znaku zakazu ruchu rowerów po alejach, to takich przypadków będziemy mieli mnóstwo. I jest ich mnóstwo. Aż w końcu ktoś tego rowerzysty nie zauważy i dojdzie do śmiertelnego wypadku. Proszę, kolejny, balansujący między samochodami. Jeszcze do końca sezonu rowerowego daleko. Opamiętajmy się wspólnie. Zarządzającego ruchu o to proszę i rowerzystów o to proszę. Tak nie jeździmy. To doprowadzi do tragedii. A ten pieszy sobie podróżuje, jakby był w parku. Popatrzcie Państwo, co robi ten rowerzysta. Popatrzcie Państwo. Wjeżdża na przejście dla pieszych w sytuacji, jak ja właśnie ruszam. Nieśmiertelny. Pomijam wykroczenie. Ale gdzie rozsądek? Gdzie pomyślunek? No i kolejny rowerzysta na alejach, popatrzcie Państwo. Oni sobie upodobali ten pas, który odgranicza pas autobusowy od sąsiednich pasów do powszechnego ruchu. Notabene no, dość wątpliwej jakości rozwiązanie komunikacyjne. No ale na pewno rowerzyści on nie był dla was. I patrzcie Państwo, kolejni motocykliści próbują się tutaj zmieścić, a ja chciałbym zmienić pas na prawy, bo skręcam w prawo i kiedy mam to zrobić? Kolejny motorowerzysta oczywiście nie patrzy na to, że ja mam prawy kierunkowskaz. Co gorsze, kierowcy tych samochodów w ogóle się tym nie interesują, chociaż oni wjechali za wcześnie na ten pas.
No, proszę Państwa, to jest jakiś horror. Co się dzieje? Gdzie jakaś współpraca na tych drogach? Proszę Państwa, źle się jeździ.
Sponsorem programu jest właściciel salonu Emil Frey Retail Polska z samochodami marki Subaru.